Wypadek w Warszawie. Piłkarz Evertonu oskarżony. Ralf Ferre. Czy streamerka Nemo wyzywa Polaków? Hejt na niektórych członków ekipy.
Boxdelowi już się znudziło, czy co?
Cześć, z tej strony Ulfi, a dzisiaj jest ze mną Bogi.
Cześć, witam wszystkich bardzo gorąco,
P K przesyła pięć złotych. Wuja, zamawiałem koszulkę i spodenki z W W w sobotę, ile się teraz czeka na paczuszkę, pozdro i smacznej colki życzę.
Aż nie przyjdzie.
bardzo serdecznie. Jak widzicie, dzisiaj w okrojonym składzie ubyło nam sto dwadzieścia kilogramów. A dlaczego?
Bo Michał poszedł do lekarza, no jelito mu po prostu wyjebało i musimy we dwójkę poprowadzić te newsy.
Ale postaramy się go godnie zastąpić. A wy, jeżeli jesteście tutaj nowi?
Zostawcie suba i lajka, bo to bardzo rozwija nasz kanał. A teraz przechodzimy do newsów. Wypadku w Warszawie.
Pewien mężczyzna potrącił śmiertelnie pieszego poruszającego się o kulach.
Tak, za kierownicą auta siedział, jak według, według wielu portali, pato-influencer, influencer bądź pato-streamer.
I trzeba dodać, że kierowca ten
Kto kurwa?
chwalił się chwilę wcześniej gdzieś tam na Instastory, że jedzie swoim Porsche trzysta kilometrów na godzinę.
Tak, on miał chyba wyróżnione relacje, że tam jechał trzysta
Gruby Dawid przesyła pięć złotych.
Dzięki. Który to? To jest TikTok, nie I G. Skoro typ ma tysiąc czterysta followersów na Instagramie i większość osób go nie kojarzy, to czy mógłby mi ktoś logicznie wytłumaczyć, skąd on miał ten samochód? Czy teraz tysiąc czterysta followersów daje takie zarobki, że na Porsche stać? Yy, jaki jest ten? Pat Derra TikTok. Dobra, zobaczmy. Influencer, no to kurwa. To teraz każdy jest influencerem, który ma TikTok. Który ma konto na tym? Na jakimś tym? No kurwa, no. No spoko, widzę chłopa, nie? Jakiś jest tu Porsche. Eee... No ale dobrze, tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt, tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt obserwujących to jest influencer? O chuj tu chodzi. To po prostu jakiś banan jest, kurwa, nie influencer. Wydaje mi się, żeby jakbyśmy już mieli jakoś określić, kim może być influencer, no to chyba osoba, która żyje z social mediów, nie? Nie wydaje mi się, żeby chłop, który nagrał piętnaście TikToków, z tego żył. No i tak szczerze wygląda jak kackupa, no.
Golden. Sweetheart, are we offending you? Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine.
Mhm. A tutaj czemu Porsche może mieć tylko osoba, która mu du- dużo followersów? To kurwa pewnie jakieś bananowe dziecko z Warszawy. Mama mu kupiła, to że se TikToka założył, to wiesz. Nie wiem, ja znam dużo więcej osób, które mają kurwa i trzydzieści tysięcy followersów, kurwa i się influenceringiem nie za ten. Nie, nie zajmują. No kurwa, jebnął dziadka na pasach i tyle, no. Ale skąd tam słowo influencer, a przede wszystkim pato influencer? Wiecie, pato, no to musiał w jakimś stopniu czas uprawiania influencerstwa jakoś wskazać. No chyba że ktoś wyszedł z założenia, że skoro ma media społecznościowe, to jest influencerem, a skoro brzydko jeździ po ten, to jest pato. Pato influencer. To nie było na pasach? No tak nie było na pasach, to wiesz.
kilometrów na godzinę z groszem. E, no i chyba przez to portale nazwali go w jakimś stopniu influencerem, no bo z tego co ja widziałem, sam ten influencer w cudzysłowiu e, ma z tysiąc sześćset followów na TikToku, konto na jego Instagramie z, z nickname'em ma dwieście sześćdziesiąt followów, jest prywatne aktualnie. Być może, nie wiem, konto zostało zbanowane, usunięte, ciężko mi określić, ale
I ktoś się teraz po prostu na jego plecach chce wybić, że tak
Marcel przesyła sześć złotych i piętnaście groszy.
Ta, wybić się na plecach typa, który jebnął dziadka na pasach.
Siema, byłeś w Głogowie na Dolnym Śląsku, jak tak to jak oceniasz to miasto, podobało się, pozdrawiam wuja.
Głupie pytanie. Oceń kurwa miasto. Byłeś gdzieś i oceń kurwa.
powiem.
wiesz co, możliwe?
Może to nie być jego konto, nie?
Tak, możliwe, że to nie jest jego konto, jednak no nie
No ale kurwa, no, no nie oszukujmy się, by ktoś kurwa wiedział, kto to jest. No nikt nie wie, kto to jest. Losowy ziomek pierdolnął dziadka na pasach ładnym samochodem i żeby był news, to kurwa pododawali jakieś różne sformułowania, które, które budzą emocje. Influencer, pato influencer, kurwa, nie wiem, youtuber. Teraz każda osoba, która na telefonie ma aplikację, kurwa, jakiegokolwiek, nie wiem, czy to Facebooka, czy Messengera, czy Whatsappa i jebnie kogoś na tym, influencer, pato influencer.
wykluczam tego i no wydaje mi się, że wrzucanie tak jakby całej frazy pato streamer, influencer i tak dalej do, do tytułu to jest skok na wyświetlenie, nie powinno tak się robić przy takiej tragedii, jaka się wydarzyła.
Dokładnie, no. Oczywiście, że tak.
Piłkarz Evertonu oskarżony. Jeden z piłkarzy Premier League został oskarżony pod zarzutem
Gość przechodzi w niedozwolonym miejscu? No dobra, też jedną rzeczą jest to, że typ sobie kiedyś nagrał, że jedzie trzysta kilometrów na godzinę swoim Porsche, a tak szczerze, no to chłop jest skrajnie nieodpowiedzialny, jeśli porusza się o kulach, czyli ma ograniczone możliwości odnośnie poruszania się, czyli w razie czego jakby nadchodziła jakaś, yy, jakieś zagrożenie, nie może odskoczyć, odbiec, yy,
Abstra przesyła pięć złotych. Wuja next proszę film koniec Abstra i opinia.
No zobaczymy zaraz. E, powiem tak, no nie wiem też z jaką prędkością jechał, jeśli jechał ze znaczną prędkością, ze znaczną, nie wiem, sto i więcej po mieście, no to kurwa nieładnie. Z drugiej strony, jak se jechał sześćdziesiąt, była noc, a mu kurwa dziadek się wpierdolił pod koła, no to fakt, że posiadał Porsche i że x czasu temu nagrał Snapchata, na którym jechał trzysta na godzinę, nie czyni z niego kurwa kogoś złego, nie? trzysta? Jestem... No... Powiem ci jedną rzecz, jeśli będziesz w jakimkolwiek, jakimkolwiek mieście w stanie rozpędzić się do trzystu kilometrów na godzinę, obojętnie jakim samochodem, to mi to w jakimś stopniu udowodnisz, albo wytłumaczysz mi chociaż plan, yy, jak chcesz osiągnąć trzysta kilometrów na godzinę w mieście, to ja ci dam dziesięć tysięcy złotych. Jest to, nie da się po prostu. Nie da się, nie da się rozpędzić sam, kurwa, w porywach dwieście. W porywach dwieście rozpędzisz samochód do dwustu na jakimś takim, kurwa, na jakimś takim wjeździe. W centrum miasta nie rozpędzisz, kurwa, samochodu do trzystu kilometrów na godzinę. Są łuki, są skrzyżowania, yy, to nie jest prosta linia. Kurwa, to jest po prostu, no nie da się, no. Typiara Mercem dwieście pięćdziesiąt po W A leciała, tylko od dwustu pięćdziesięciu do trzystu jest, kurwa, dosyć duża różnica. Tak, od dwustu czterdziestu kilometrów na godzinę, każdy kilometr na godzinę to jest, jakby to powiedzieć, no, no jest to kurwa niewykonalne. Musiałbyś mieć puste miasto i zbudowane tak, że masz przynajmniej pięć kilometrów kurwa pustej trasy. Nie? W Zabrzu na wolności może, ale i tak ciężko. Kurwa, no nie, no okej, w Zabrzu, no nie pojedziesz trzysta, masz łuki i, i w miastach są dosyć kurwa ostre łuki. Już pomijam fakt, że ruch drogowy, że jezdnia w miastach kurwa przechodzi z kostkę przez tory. Trzeba być naprawdę osobą turbo spierdoloną, turbo spierdoloną, żeby odważyć się jechać kurwa powyżej dwustu kilometrów na godzinę po drodze yy, w centrum miasta. No, że te drogi są nierówne, kurwa, często mają dziury. Yy, no to jest zupełnie inna kurwa droga niż, niż masz, ni, niż ma, niż masz autostradę. Chociaż w niektórych miejscach autostrada, jak na przykład są łączenia na jakichś mostach, wiaduktach, yy, to też kurwa buja samochodem. No wypadłby ci samochód po prostu z drogi. Wał Miedżezyński ma szesnaście kilometrów. Wał Miedżezy-, Miedżezyński, zobaczmy w ogóle co to jest. Wał Mie-, Mie-, Miedzeszyński. Okej. I ty myślisz, dobra, bo masz tu narysowane to. I chcesz mi powiedzieć, Że jadąc tędy nie spotkasz nic na swojej drodze, co by zmusiło cię do zatrzymania samochodu. Ja nie mówię, że ty masz kurwa wcisnąć kurwa gaz i najwyżej zatrzymasz się na jakimś... Na, mm, najwyżej zatrzymasz się kurwa na jakimś budynku, albo na innym samochodzie, albo na przystanku, albo samochód ci wypadnie, wypadnie z jezdni. Bo zatem widzisz, no są tutaj, no kurwa, no jest to niewykonalne, no. A nawet, a nawet, a Legnicka w R O trzysta bez problemu, no chyba z chuja spadłeś. Ta uli- ogólnie ta ulica by się sz- prędzej skończyła, niż byś się rozpędził do trzystu kilometrów na godzinę. Więc no. A poza tym tutaj, no, jest, jest to nierealne, żeby ktoś się kurwa do trzystu kilometrów na godzinę rozpędził, a nawet jeśli by było to wykonalne i musiałoby się z-, zdarzyć kurwa sto pięćdziesiąt rzeczy, żeby ktoś się do trzystu rozpędził w mieście, to nikt nawet pierdolnięty nie będzie ryzykował przede wszystkim własnego życia, żeby wypaść kurwa z drogi trzysta na godzinę. Więc no. Mówię wam, nie jest to wykonalne, bo o, na, nieważne jak długa by była ulica, to ona nie będzie na tyle długa i nie będzie na tyle prosta, nie będzie... To, to, no nie ma takiej drogi, kurwa, no, no nie ma takiej drogi. Bo nawet jakbyś miał, nawet jakbyś miał fajnie p-, prostą ulicę, to zdąży ci się skończyć, zanim rozpędzisz samochód do trzystu na godzinę. Im szybciej jedziesz, tym większą, tym większą odległość, yy, pokonujesz. Więc zanim się rozpędzisz do trzystu, każda droga ci się kurwa skończy. A poza tym inaczej jest, jak sobie kurwa pozwolisz, bo masz lepszy samochód i sobie pozwolisz nocką kurwa się jebnąć yy, w mieście, bo, bo kurwa, bo w mieście to czasami też i, i są trzy pasy kurwa o-, oddzielone, chodnik jest gdzie indziej. Jebniesz sobie sto trzydzieści tam, nikt nie zobaczy, jak ktoś zobaczy, no to ci prawko zabiorą na trzy miesiące. To jest zupełnie inna sytuacja. To jest zupełnie inna sytuacja, jak kurwa pędzić trzysta po mieście, bo, bo nie będziesz w stanie nic zrobić. Tak szczerze to jest... To jest tak samo ryzykowne, kurwa, jak skakać ze spadochronu bez spadochronu. Bo jak jeszcze masz ten... Yy... Jeszcze jakbyś, kurwa, sto sześćdziesiąt, kurwa, jechał. Masz dobry samochód, jakąś, kurwa, ceramikę dogrzaną. Kurwa, no, byłoby ciężko. Jakby coś się wydarzyło, może byś shamował, kurwa. Przy odpowiednio dobrych wiatrach. Kurwa, trzysta nie da się. Totalnie się nie da. No niebezpieczne, ale nie mów, że nierealne. No jest to nierealne, no kurwa, no to... Kurwa, najśmieszniejsze jest to, że piszą to osoby, piszą to osoby, które najprawdopodobniej nie jechały samochodem nigdy w życiu dwieście pięćdziesiąt, a to dopiero trzysta. Jest kurwa kolosalna różnica. dwieście pięćdziesiąt a trzysta to mogłoby się wydawać, że to jest tylko kurwa, nie wiem, jedna piąta, tylko pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Zmienia to kurwa totalnie wszystko.
Raz, że, raz, że samochody, które, które są w stanie pojechać trzysta na godzinę, często mają na przykład założone, kurwa, opony, gdzie jedziesz po limicie e, tych opon. No, no kurwa, no, no nie da się. Nie da się. Nie da się. Nie, nie da się. To jest to, jest to kurwa po prostu niemożliwe. Ja najwięcej jechałeś? Najwięcej jechałem ponad trzysta. Owszem. Na kurwa trzypasmowej autostradzie. Gdzie była pusta z każdej strony. I już kurwa odczucia od dwustu osiemdziesięciu to, to już samochód kurwa inaczej chodzi, kurwa przy trzystu no jest kurwa niefajnie, no. A może się wszystko wydarzyć, kurwa, że wylatujesz kurwa z drogi. Wystarczy, że będzie jakaś kolejna, a niestety tiry ryją kurwa te autostrady, które są źle zbudowane. Yy, jakaś kolejna, jakieś kurwa łączenie. Przy trzystu na godzinę kurwa, jak małysz kurwa z buli się wybijasz, nie? Więc no. Od dwustu pięćdziesięciu do trzystu dobre trzy kilometry można zrobić, no ale kurwa, no w tym momencie rozmawiamy kurwa tutaj z, przede wszystkim z ludźmi, którzy się wypowiadają, a trzysta to pojechali w G T A, yy, kurwa Zentorno, yy, albo oglądali kurwa Fernando Alonso w, w zeszły weekend, yy, ja, jak sobie jeździł kurwa na Silverstone, no to są, no to są jedyne przypadki, gdzie oni mieli w ogóle ten, albo wychodzą z założenia, że jak z tatą jechali dwa razy po sto pięćdziesiąt, to jest tak jakby raz się trzysta przejechali. No kurwa, no tak to nie działa, nie? U mnie jest dziesięć kilometrów prostej drogi w środku miasta. I, mo- i, i może być, i może być dziesięć kilometrów prostej drogi w środku miasta. Tylko najprawdopodobniej i masz kurwa tory, i masz kurwa nierówności, i masz skrzyżowania. Bo to nie jest tor zamknięty, tam się może kurwa wszystko wydarzyć. Najprawdopodobniej przez dziesięć, przez dziesięć kilometrów nie masz kurwa yy, i w mieście bardzo często, bardzo często i są jakieś hopki, kurwa, no nie rozpędzi, no mówię ci, no nie rozpędzisz samochodu do trzystu w mieście, nie rozpędzisz, no kurwa, możesz się kłócić, możesz to przeanalizować jak chcesz, a potem jak będziesz miał osiemnaście lat, życzę ci tego, żebyś zdał albo zdała prawo jazdy i żebyś posiadał samochód, posiadała samochód, który będzie się w stanie rozpędzić do tej, do tej prędkości. Rozpędzisz go kurwa do stu sześćdziesięciu w mieście, nie polecam, oczywiście nie polecam i stwierdzisz kurwa, że się po prostu nie da. Nie da się.
Jest to, jest to kurwa po prostu no nierealne, no. Jadąc trzysta kilometrów na godzinę pokonujesz dziewięćdziesiąt cztery metry na sekundę, czyli w minutę pokonujesz jakieś plus minus pięć kilometrów przy trzystu na godzinę, więc wuja ma rację, nierealne. A ten samochód jeszcze do tych trzystu trzeba rozpędzić. No mówię wam, tak jak jeszcze na autostradzie, ja nie mówię, że to jest, że to jest w porządku, żebyście tam, żebyście tak robili. Yy, no jest inna nawierzchnia niż w miastach. Jest inna nawierzchnia niż w miastach. No nie wiem, kurwa, do jakiego miasta trzeba by się było udać, być może jakiś taki jest, gdzie jest równie dobra nawierzchnia. Gdzie nie będzie hopek, kurwa, gdzie... No nie da się, nie da się. Boguś sem trzy by dał radę. Twoja stara, kurwa, daje radę. Szkoda, że tylko dziecko jej nie wyszło.
Przestępstw wobec dzieci.
Everton wydał oświadczenie, z którego można dowiedzieć się, że jest to zawodnik z ich klubu.
Więc nie będą tego dziadka, kurwa, trzysta na godzinę. Ale raz się pochwalił, że jechał trzysta i zostało mu... trzysta na obwodnicy. Mhm. Na obwodnicy. No to spoko, to rzeczywiście centrum miasta na obwodnicy. To fajne macie obwodnicę.